Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was, moi drodzy, na kolejne Q and A na moim kanale z okazji tym razem Mikołajek. Moi drodzy, ostatnie Q and A, które u mnie pojawiło się, to było jakieś pięć miesięcy temu. Tak, no mniej więcej, na oko licząc powiedzmy pół roku temu, więc trochę czasu minęło. Zadaliście po raz kolejny naprawdę sporo pytań, także no myślę, że nie będę przedłużać tego wstępu, a zaproszę was do oglądania, wysłuchania mojej odpowiedzi na wasze pytania. Jeżeli są tutaj osoby, które takiego pytania nie zdążyły zadać, moi drodzy, nic straconego, śmiało dajcie znać o tym w komentarzu, a z miłą chęcią na takie pytanie jeszcze odpowiem. A no i właśnie, moi drodzy, bym zapomniał, jedna istotna rzecz to to, że do tego Q and A nie przygotowałem się szczerze ani trochę. Naprawdę, nie mam przygotowanych jakichś, nie wiem, gotowych odpowiedzi na te pytania, nie napisałem sobie jakiegoś gotowego scenariusza. Chciałbym, żebyście mieli takie poczucie, że jeżeli w ciągu dnia, czy tam powiedzmy, nie wiem, wieczorem odpalicie sobie ten film, żeby to był taki czas, który spędzicie oglądając, słuchając ten materiał, jakby to była luźna pogawędka z wami, luźne poodpowiadanie na pytania. E, no, chciałbym, żeby ten materiał był inny po prostu, nie? W przeciwieństwie na przykład do omówień gier, gdzie mam rozpisany konkretny scenariusz, tutaj będzie troszeczkę luźniej. Także co, lecimy z pierwszym pytaniem. Pierwsze pytanie, moi drodzy, mamy od Adasia z A K Gaming, mianowicie jak mocno YouTube zmienił twoje życie i czy jest gra, bez której nie wyobrażasz sobie przyszłego roku? Ehm, powiem ci tak, jeżeli chodzi o to, jak mocno YouTube zmienił moje życie, to na pewno w pewien sposób zmienił to życie. Ehm, czy mocno, to ciężko jest mi to szczerze jakoś określić, no ale na pewno ta zmiana jest. Ehm, na pewno prowadzenie kanału na YouTube pozwoliło mi, że tak powiem, odstresować się. Wiesz, porobić coś innego, co lubię robić przede wszystkim. No i jest to dla mnie taką mega dużą odskocznią poza pracą, wiesz, tym całym pędem, który jest z dnia na dzień, tak naprawdę od poniedziałku do piątku, a dopiero w weekend gdzieś tam mam taką luźną głowę. Także na pewno to jest duży plus, bo wcześniej, nie prowadząc kanału na YouTube, tego nie miałem. Wiadomo, też były gdzieś tam inne elementy, inne sytuacje, w których mogłem też odstresować się, aczkolwiek no YouTube, to co robię, czyli tworzę dla was filmy, bawię się gdzieś tam grafiką, jeżeli chodzi o miniatury i tak dalej, jest to coś, co lubię robić i co też powiem wam szczerze, chciałbym, żeby to była gdzieś tam w przyszłości moja praca zawodowa, aczkolwiek to są duże słowa i nad tym na razie się nie będę rozwodzić.
A jeżeli chodzi o mm, grę, bez której nie wyobrażam sobie przyszłego roku, powiem ci tak szczerze, nie mam takiej gry, na którą naprawdę, nie wiem, jakoś bardzo czekam. Na pewno warto uwagi jest Gothic Remake i na pewno warto uwagi jest nowy Doom, Dark Ages, ale no to są gry, które przychodzą mi jako taka pierwsza myśl, kiedy myślę o przyszłorocznych premierach, ale raczej nie mam takiej gry, bez której, nie wiem, tego przyszłego roku bym sobie nie wyobrażał. Lecimy dalej, Chris Bossfight, drugie pytanie. Po zakończeniu gry Wukong na ostatnim odcinku wspomniałeś, że chcesz ciągnąć przygodę Souls-like i o jakim tytule obecnie myślisz? Czy jest to gra tworząca fundamenty gier Souls-like, czy coś, co dopiero wyjdzie, nie licząc D L C do Wukonga, które chcesz mm, ograć? Powiem ci tak, na pewno Souls-like <laughs> okazał się gatunkiem gry, e, który w pewien sposób mnie zaintrygował i dał się przekonać, to jest istotne. I na pewno prędzej czy później chciałbym przymierzyć się do kolejnego tytułu z gatunku Souls-like'a, ale na ten moment nie wiem, co by to mogło być. Jeżeli miałbym wybierać, to na pewno chciałbym, żeby ta gra e, była, a raczej nie była w klimacie takiego, wiesz, średniowiecza. Wiesz, że nie będzie oparta na rycerzach, zbrojach, jakichś mieczach i zamkach, e, tylko żeby to było coś na podobę Wukonga. E, no genialnie byłoby, jakby D L C do Wukonga wyszło szybko, no ale wiem, że aż tak szybko to się nie stanie. Także no, jeżeli masz jakieś e, pomysły na naprawdę fajnego Soulsa, który nie będzie e, takim klimatem średniowiecza, to daj mi o tym znać, to myślę, żeby mi to naprawdę wiele pomogło. Kolejne pytanie, pytanie numer trzy od użytkownika Cat for You. Mm, jaką radę dałbyś osobie, która zaczyna na YouTube? Powiem ci tak, na pewno radziłbym nie skupiać się na czasie, który na pewno poświęcasz na YouTube'a. Nie analizowałbym za dużo. Obrałbym konkretny cel, czyli na przykład co chcesz nagrywać, jaką tematykę i po prostu bym to robił. Istotne jest to też, żeby nie mieć takiego ciśnienia, parcia na jakieś, nie wiem, mega statystyki, wyświetlenia, bo ich na pewno na początku nie będzie. Wszystko gdzieś tam przyjdzie z czasem, więc istotne jest to, żeby za bardzo nie analizować. I na pewno dopowiedziałbym też taką istotną kwestię, że mm, to, co będziesz robić na tym YouTubie, tak? Będziesz nagrywać filmy, wrzucać odcinki i tak dalej, to żeby to było twoją swego rodzaju pasją, takim zainteresowaniem, e, nad którym za bardzo nie będziesz się skupiał, bo po prostu robisz to, co lubisz, tak? Czyli na przykład jak, nie wiem, masz taką rutynę, że lubisz biegać, lubisz taki aktywny tryb życia, no i nie zastanawiasz się nad tym, czy tobie się chce biegać, czy nie chce ci się w ogóle wychodzić z domu, tylko po prostu ubierasz się, zakładasz buty, wychodzisz, robisz to, wiesz, z automatu i fajnie jakby YouTube był czymś podobnym, bo wtedy będzie ci prościej właśnie ominąć to całe analizowanie statystyk, to o czym mówiłem na początku, Po prostu robisz to, wiesz, z automatu, a pewnego dnia przyjdzie taki moment, że zaczną ci wpadać fajne wyświetlenia, będziesz mógł na tym zarobić, więc to taka też moja rada ode mnie. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej. Czwarte pytanie, a raczej seria pytań od Damiana Patos. Bardzo ci dziękuję za naprawdę tak wiele pytań, bo jest ich około dwudziestu, także można powiedzieć, że wygrałeś stary całe Q and A, bo można powiedzieć, że będzie one oparte głównie na twoich pytaniach, ale super, cieszę się, bo na pewno będzie też kilka pytań i kilka odpowiedzi, z których mogą czerpać też pozostałe osoby, bo naprawdę są ciekawe. Także co, Damian, lecimy do twojego pierwszego pytania. Co my tu mamy? Gdybyś miał możliwość odwiedzić polskie studio tworzące gry, to jakie studio byś wybrał? C D Projekt Red, Techland, Bloober Team, a może eleven bit Studio? Ciężko powiedzieć, powiem ci tak, bo tak naprawdę każde studio ma dobre tytuły, przez które chciałbym zobaczyć ich studio od środka. No bo Eleven ma na przykład Frostpunka, tak? Bloober Team ma Blair Witcha albo Silent Hill, no a C D Projekt Red, no to wiadomo, Wiedźmin i Cyberpunk. No ale myślę, że gdybym miał wybrać jedno konkretne studio, no to niech to będzie C D Projekt Red. Co my tu mamy dalej? Czy znasz kanał Herbu? Przyznam szczerze, nie kojarzę. Nie wiem, będę musiał zerknąć, co to jest za kanał. E, czy masz jakiś swój ulubiony klub piłkarski? No jasne, że tak, oczywiście. Od zawsze na zawsze F C Barcelona, Visca El Barca i Visca Catalunya, Damian. <laughs> Co myślisz o nowym formacie Ligi Mistrzów? Okej, no to to jest fajne, konkretne pytanie. Nowy format Ligi Mistrzów, tak? No to mamy ten tak zwany format szwajcarski, który zastąpił nam te klasyczne fazy grupowe, no i wprowadził nam jedną wspólną ligę i tam mamy wsadzone trzydzieści sześć chyba zespołów, jak dobrze pamiętam. No powiem tak, z jednej strony plus, bo daje to szansę na udział e, drużynom z mniejszych lig, tak? Będzie to troszeczkę bardziej atrakcyjne, troszeczkę inna rywalizacja, no ale z drugiej strony mamy zwiększone obciążenie piłkarzy, tak? No to jest takie, wiesz, w mojej opinii takie na siłę wydłużenie tych rozgrywek, co wiąże się z tym, że mamy więcej meczy w tak intensywnym już sezonie i bez tego. Do tego na pewno też dojdą właśnie przemęczenia, dojdą kontuzje zawodników, więc no niekoniecznie. No i też jak dla mnie jest to taka maksymalizacja zysków przez UEFA, więc jak dla mnie mm, nie było tego, a może inaczej, nie było to potrzebne i raczej bliżej mi jest do negatywnej oceny tego formatu niż do niestety pozytywnej. Co my tu mamy dalej? Czy podobało Ci się Death Stranding z dwa tysiące dziewiętnastego roku i czy czekasz na D S dwa on the Beach? Mm, tak, tak, to na pewno. E, Death Stranding z dwa tysiące dziewiętnastego roku na pewno było i jest mocnym tytułem, no chociażby za sprawą oprawy audiowizualnej, która jest na mega wysokim poziomie.
Mm, do tego mechanika, która łączy nam te elementy, wiesz, zarządzania ciężarem, balansowania podczas wędrówek, no i też pokonywanie trudnego terenu. E, no i to też było czymś takim niespotykanym na tamte lata w grach, więc też przez to na pewno czekam. Tak, czekam na drugą część i jestem ciekawy, co nam tutaj twórcy zaproponują. Kolejne pytanie, czy kojarzysz chłopaków z Urbex History? E, pewnie, tak, kojarzę. W ogóle mega ciekawa, mm, dla mnie w ogóle cie-, dla, ciekawy kanał, o tak powiem, ciekawy format. Mnie w ogóle interesują takie eksploracje. E, jeszcze jeśli są też to znane budynki, wiesz, jakieś takie historyczne, to już w ogóle. E, tak swoją drogą w temacie urbexów i rzeczy paranormalnych, że tak powiem, bo ostatnio też o tym trochę tam w komentarzach pisaliśmy, to polecam ci kanał P P T V, gdzie chłopaki łączą urbex z nawiedzonymi miejscami i szukaniem dowodów na istnienie duchów, więc naprawdę mega polecam, bo jest to takie połączenie tych dwóch, e, tematów, a o tym też ostatnio też, e, pisaliśmy. Mm, czy grałeś w oryginalną część Legacy of Kain Soul Reaver? Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, ale no koniec końców nie miałem. Nie miałem okazji zagrać, przyznam szczerze, może w przyszłości, nie wiem, no zobaczymy. E, czy będzie seria u ciebie na kanale z Indiana Jones i Wielki Krąg? Jak na razie, powiem ci szczerze, nie przewiduję, ale nigdy nie mówię nigdy. Mm, czy myślisz, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku kanał Serge'a dobije do jednego miliona widzów? E, myślę, że tak, tak, jest to bardzo realne, no bo na ten moment on tam ma prawie około dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy widzów, więc te pięćdziesiąt tysięcy w rok jest, myślę, dla niego, dla niego spokojnie do, do zrobienia. Em, czy oglądasz wszystkie mecze reprezentacji Polski w siatkówce mężczyzn i kobiet? Mm, przyznam szczerze, nie. Jeżeli chodzi o mecze reprezentacji, to tylko piłka nożna, a siatkówkę bardziej śledzę ze skrótów, czy też z wiadomości z internetu, nie? Z jakichś gdzieś tam podsumowań, mm, albo sprawdzam po prostu wyniki w internecie, no ale tak to nie śledzę specjalnie. Mm, wymień pięć gier, na które najbardziej czekasz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bez, bez żadnych, e, remake'ów, remasterów. Hmm, na pewno G T A sześć może być ciekawe. Na pewno Gothic Remake. Wiem, że nie miałem wymieniać remake'ów, no ale mimo wszystko wrzuciłbym tutaj Gothica. E, na pewno Doom Dark Ages może być też konkretnym tytułem. E, wrzuciłbym jeszcze na przykład Avowed od Microsoftu, też może być ciekawe. E, no i na koniec powiedzmy, że wrzucę, mm, co ja bym tutaj wrzucił, a niech będzie Kingdom Come Deliverance dwa, o którym ostatnio też miałem okazję wypowiedzieć się u mnie na kanale. Mm, idziemy dalej. Która gra według ciebie ma szansę zostać grą roku dwa tysiące dwudziestego czwartego? E, powiem ci tak, myślę, że to może być Black Myth Wukong.
Może to być Final, Final Fantasy siedem Rebirth, ale raczej stawiałbym na Wukonga, biorąc pod uwagę, że jest to pierwszy tytuł od studia Game Science e, i okazał się naprawdę genialnym tytułem. Ma naprawdę mega dobre oceny, chociażby na Metacritic i tutaj raczej, gdybym ja miał wybierać i oceniać, stawiałbym na Wukonga. Mm, jaka jest twoja ulubiona bajka z dzieciństwa? Ulubiona bajka z dzieciństwa. Powiedzmy, że Chojrak, tchórzliwy pies. I mimo, że to nie bajka, a anime, ale wtedy była to dla mnie bajka, no to Naruto. Naruto bliskie mojemu sercu, zresztą do teraz i chyba już zostanie do końca. E, czy chciałbyś w prawdziwym życiu spotkać się z widzem, który ogląda twój kanał? Pewnie, pewnie, jak najbardziej. Powiem więcej, jeżeli byłaby taka możliwość e, z większą grupą widzów, no to tak samo, nawet tym bardziej, więc jak najbardziej, jestem otwarty na coś takiego. Mm, czy masz swoją ulubioną postać z Call of Duty? Pewnie, że tak. Na pewno wrzuciłbym Kapitana Price'a i Ghosta z Modern Warfare, ale myślę, że chyba taki najlepszy, no to Kapitan Price. Hmm, co my tu mamy dalej? Gdybyś przypadkowo spotkał Serge'a, to pierwsze słowa, które byś mu powiedział, to? Co ja bym mu powiedział? Szacunek, Serge, za to, co robisz i za to, co osiągnąłeś. Tak bym powiedział. Um, Okej. Masz jakieś plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Jeśli chodzi o kanał, może nowe rodzaje filmów? Powiem ci tak, jeżeli chodzi o plany na dwa dwadzieścia pięć, to na pewno chciałbym pozostać przy materiałach z serii Zagrajmy Wy. Wiesz, takie krótkie, znaczy krótkie, no po prostu gameplaye, serie z gier. Na pewno chciałbym zostać przy klasycznych omówieniach e, z nadchodzących premier gier. Natomiast jeżeli chodzi o nowości, to tak, mam w planach pomysł na pewien projekt, serię, ciężko mi to teraz nazwać, e, jak to dokładnie będzie wyglądać, aczkolwiek na pewno byłby to format, w którym wrzucałbym takie krótkie, ale dynamiczne filmy od pięciu do maksymalnie piętnastu minut, w którym będę przedstawiał najciekawsze, ale zarazem najnowsze newsy, informacje ze świata gamingu, może elektroniki, ale jeżeli elektroniki, no to raczej w myśl, wiesz, typu konsole, jakieś nowe podzespoły, typu karty graficzne, e, procesory i tak dalej. E, to na pewno. Mm, mm, mm. I chciałbym, żeby do tego każdy film zawierał w sobie trzy maksymalnie newsy, które będą podzielone na osi, na osi czasu w komentarzu, żeby widz mógł przejść bezpośrednio do wiadomości newsa, którego najbardziej interesuje. Jak to będzie finalnie wyglądać? Ile takich filmów będzie pojawiać się w tygodniu, w miesiącu, tego nie wiem jeszcze. Aczkolwiek no mam pewien taki pomysł, żeby to była taka, mm, to była, to był taki trzeci format na moim kanale, nie? Czyli mielibyśmy Zagrajmy Wy, klasyczne serie z gier, konkretnych tytułów, mielibyśmy omówienia nadchodzących premier i trzecia e, sprawa, no to byłyby te właśnie filmy takie mm, bardziej w tematyce wiadomości, newsów.
E, czy kojarzysz i grałeś w grę pod tytułem Psi Ops? Powiem ci szczerze, nie. Nie, nie kojarzę, ale na pewno sobie to gdzieś tam wygoogluję. Z tego co widzę, przedostatnie pytanie, czy lubisz swoich widzów? No oczywiście, że tak, no Damian, no każdego z osobna, za to przede wszystkim, że poświęcacie swój czas prywatny na oglądanie mnie, to na pewno. E, I ostatnie pytanie, czy twoim zdaniem Death Stranding dwa będzie genialną grą, czy może jednak rozczarowaniem? Powiem ci tak, e, myślę, że może być naprawdę dobrym tytułem. Na pewno za sprawą tego, że Kojima zapowiedział, jak ostatnio czytałem, że D S dwa ma bardziej skupiać się na relacjach między postaciami i rozwijać koncepcję łączenia graczy. To może być ciekawe, głównie też dla osób, które gdzieś tam, które gdzieś tam chcą taką, wiesz, bardziej emocjonalną historię, to to może być duży plus. Na pewno też takim powodem może być to, że gra, która będzie działać na, sil- na silniku Decima, ma być w ogóle ulepszona, jeżeli chodzi o sam silnik względem pierwszej części, to na pewno. E, więc na pewno też można spodziewać się takiej, wiesz, bardziej realistycznej grafiki, troszeczkę lepszej imersji w całym świecie gry. Ale z drugiej strony sukces pierwszej części może sprawić, że oczekiwania wobec D S dwa są ogromne. E, I jeżeli ta gra nie przyniesie wystarczających takich, wiesz, innowacji, nie wiem, jakichś dodatkowych zmagań fabularnych, to może rozczarować ogólnie fanów tego tytułu. No i dodatkowo pierwsza część też była krytykowana za taką, wiesz, monotonną rozgrywkę, no taki typowy symulator kuriera, więc jeżeli D S dwa nie wprowadzi jakiejś, nie wiem, różnorodności, no to może się spotkać z podobnymi zarzutami, więc zobaczymy, aczkolwiek podsumowując, raczej stawiałbym na tą bardziej genialną grę. Dobra, mamy kolejne pytanie od Orbira. Czy byłeś grzeczny przez cały rok, żeby dostać prezent? Myślę, że tak. No myślę, że byłem grzeczny. E, aczkolwiek no trzeba byłoby zapytać ludzi dookoła mnie, którzy są, jakie oni mają odczucia, ale myślę, że myślę, że na pewno. E, czy nagrasz Spidermana dwa z dwa tysiące czwartego roku? Oj, myślę, przyjacielu, że raczej nie. Raczej nie. Jest to oczywiście świetna gra, aczkolwiek raczej chciałbym, a raczej nie chciałbym cofać się aż tak do tyłu. E, ale no nie wykluczam, nie wykluczam. Na pewno nie w najbliższym czasie. Co dostałeś pod Mikołaja przy tamtym roku? Przyznam szczerze, nie pamiętam. <laughs> Kompletnie, zabij mnie, ale naprawdę nie pamiętam, co w zeszłym roku na Mikołaja dostałem. Dobra, lecimy do kolejnego pytania. Robari, jakie masz plany na Dzień Mikołaja? E, powiem ci szczerze, jakichś specjalnych planów nie mam. E, na pewno połowę dnia spędzę w pracy, a drugie, drugą część dnia, czyli wieczór, będę nagrywał i wrzucał dla was filmy, więc to są moje plany. E, kolejne siódme pytanie to Tegrex. Jaki prezent chciałbyś dostać na Mikołaja?
Hmm, powiem ci szczerze, nie mam jakichś specjalnych życzeń. Jak dla mnie wystarczy, żeby okazał się ten dzień, czyli szóstego grudnia, że będzie to miły i spokojny dzień dla mnie. To na pewno. Kiedy dokończamy Hogwarts Legacy, bo wiem, że seria mi się podobała, chociaż teraz pewnie nie pamiętam wszystkich szczegółów. E, tutaj muszę się przyznać, że seria z Hogwarts Legacy faktycznie troszkę została zaniedbana przeze mnie i trochę mi to gdzieś tam ciąży z tyłu głowy, ale na pewno prędzej czy później do niej wrócimy. E, czy to będzie na przestrzeni miesiąca, dwóch, bądź nie wiem, w pierwszej połowie przyszłego roku, tego nie wiem. Nie chciałbym się też w żaden sposób deklarować, żeby wiesz, później tej obietnicy nie dotrzymać, ale jedno co jest pewne i mogę ci obiecać, że na pewno prędzej czy później do tej serii wrócimy. I, i, i co my tu jeszcze mamy dalej od ciebie? Co ci się podobało najbardziej w grze, z której serię właśnie skończyłeś? Um, powiem ci tak, Black Myth Wukong, które właśnie skończyłem, na pewno zrobiło na mnie ogromne wrażenie, głównie ze względu na to, że jest to pierwsza gra typu Souls-like, w którą miałem okazję zagrać. To na pewno. Na pewno w takich, wiesz, pierwszych chwilach, jak miałem okazję pograć w tą grę, no to widać e, przede wszystkim technologię Unreal Engine pięć, e, piękną grafikę, która wygląda naprawdę kozacko. E, na pewno system walki to prawdziwa, że tak powiem, perełka. Na pewno. Podoba mi się, że nie wystarczy tutaj, wiesz, bezmyślnie, nie wiem, wciskać przycisków, tylko każda walka wymaga takiej precyzji i strategii, e, użycia e, zaklęć, walki kijem, wszelkich transformacji. No to wszystko gdzieś tam daje taką, wiesz, niesamowitą frajdę, jak dla mnie. Szczególnie starcia z bossami, które były dla mnie wielkim wyzwaniem, powiem ci szczerze, ale też satysfakcją po ich pokonaniu. E, To, co zawsze wspominał mi Adam z A K Gaming czy Chris Bossfight, że zawsze po wygranej walce będę odczuwał satysfakcję i faktycznie tak było. No i do tego, że każdy boss jest inny, no i też wymagał innego podejścia i to sprawia, że ta każda walka jest wyjątkowa na swój sposób. Na pewno też fabuła jest na plus i warta gdzieś tam wspomnienia, która jest oparta na tej chińskiej mitologii, tak, powieści Wędrówka na Zachód. Myślę, że ta fabuła też połączyła takie klasyczne opowieści z takim nowoczesnym podejściem do narracji, tak bym to pięknie ujął. Co jeszcze? Mm. Na pewno możliwość rozwijania postaci mi się podobała. Dostosowania tej postaci do stylu walki, do takich, wiesz, moich preferencji, to jest też duży plus. Do tego też dochodzi kombinowanie z umiejętnościami, bronią, zaklęciami. Było tam naprawdę dużo możliwości do eksperymentowania. Także no tak bym powiedział, nie? No na pewno Wukong ogólnie zrobił na mnie ogromne wrażenie.
Naprawdę piękna gra, wymagająca i głęboka, tak bym to powiedział. Jeżeli szukasz naprawdę czegoś, co oferuje więcej niż tylko, wiesz, taką standardową rozgrywkę, to na pewno śmiało ci ten tytuł jestem w stanie e, polecić i na pewno jest on warty uwagi. Ja bawiłem się świetnie i szczerze każdemu tak naprawdę polecam, kto lubi takie wyzwania i takie historie. No i co, moi drodzy, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Q and A. E, mam nadzieję, że nie pominąłem tutaj żadnego pytania. Jeżeli tak, to e, błagam, zabijcie mnie, bo starałem się wychwycić każde pytanie, które zadaliście. E, to, co mówiłem na początku, jeżeli, moi drodzy, jest tutaj osoba, która nie zdążyła zadać jakiegoś pytania, a jest ciekawa odpowiedzi na nie, dajcie znać o tym w komentarzu i naprawdę z miłą chęcią e, na nie dosyć szeroko odpowiem, bo e, ogółem w ogóle Q and A, gdzieś tam, wiecie, taka interakcja z wami jest to coś, co naprawdę sobie cenię, no bo widać, że nie jest to takie puste w tym wszystkim, to co robię, tylko gdzieś tam są osoby za tym wszystkim, które e, oglądają, śledzą mnie i też interesują się, można powiedzieć, mną jako, e, jak, jako osoba prywatna, nie? Więc to jest też super. Także co, moi drodzy, ja mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Taki bym powiedział materiał specjalny z okazji Mikołajek. Jeżeli tak, to też dajcie znać o tym w komentarzu, zostawiając też chociażby łapkę w górę. Będzie to na mnie na pewno jasny sygnał, żeby w przyszłości, w nowym, już nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym piątym roku takie Q and A również robić, a na pewno takie będą się pojawiać. Także co, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.